Gracie korzysta z momentów, kiedy maluchy nie używają bujaczków. Na śniadanko jajeczniczka dla wszystkich. Gracie bardzo ją lubi. Zobaczcie, jak biegnie. Good girl. Jak? Breakfast. Chodź. Good girl, chodź. Po śniadaniu było u nas R M F F M. Rozmawialiśmy o roczku maluchów i o tym, co się u nas wydarzyło. A tu Czaruś bez sondy. To był jeden z tych dni, kiedy wyjmujemy sondę, wymieniamy ją i próbujemy karmić go bez. Na obiad robiłam ulubionego kurczaka Filipa, czyli tak zwany My Favorite Chicken. Bardzo łatwy obiadek, który już Wam nieraz pokazywałam. Piersi z kurczaka, ser żółty, majonez. Posypać bułką tartą i do piekarnika. Gotowe. A tutaj bawią się dziewczynki. Po południu mieliśmy gości z takimi pysznościami.
Poczekaj, bo tam jest Zygi i...
Czarusiu cioci? Jest u cioci?
Patrz, jak się cioci przestraszyła. Nie, nie może być. No. Że to jest twoja, wiem, trzymaj. Tu, tu. Co tam? Gdzie idziesz, Gracie? Do mamy? Dasz radę?
Zapomniałam Wam pokazać kurczaka, zanim zniknął. Dostaliśmy pyszne marchewki. Późnym wieczorem pojechałyśmy z Tosią odebrać pięć tortów. I poszłyśmy też na szybkie zakupy. Zupełnie nie wiedziałyśmy, co kupić, bo nie wiedziałyśmy, ile spodziewać się osób. Kupiłyśmy zatem kilka paczek ciastek, dużo napoi i w nocy przyszedł czas na przygotowania do świętowania. Przygotowałam wystrój z różnych elementów, które udało mi się zebrać przez kilka lat. Dzięki temu były to urodziny ekonomiczne. Różowe i niebieskie kokardy użyliśmy kiedyś na chrzciny Charlotte i Aleksandra. A takie powłoki na krzesła były z komunii. Całkiem nieźle nam to wyszło. A tutaj stroje już czekają na maluszki, jeszcze kilka płatków róż.